Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i zapraszam Was do obejrzenia naszego apartamentu w Chorwacji.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
I zaczynamy, kochani. Mieszkamy tutaj w apartamencie Rocco. Bardzo mili właściciele, takie starsze małżeństwo e, chorwackie. Tutaj prowadzi taka fajna polna dróżka. Naprawdę apartament jest po prostu przeboski. Tutaj mamy takie zadaszenie, jakby takie e, małe patio. Tutaj oczywiście też można sobie usiąść i nasz apartament jest na parterze, co jest bardzo fajne. Więc wchodzimy sobie.
Tutaj mamy stół, przy którym jemy sobie obiady, śniadania. Mamy przepiękny, półokrągły balkon. Mamy piękne tutaj długie zasłony, które chronią przed słońcem i mamy basen. Wejście do basenu. Zobaczcie, jest tutaj przez taką furteczkę. I schodzimy sobie. <laughs> Kto tu wystaje? Kto? O, tutaj jest nasz balkon. Z tej strony willa wygląda tak. Później jeszcze wejdziemy na dach. I tutaj mamy przepiękny basen. I tak to, słuchajcie, wygląda. Zobaczcie, przepięknie. Nasz apartament to jest ten tutaj. Zobaczcie, mamy odrobinę, mamy kawałeczek do basenu. Dzieci się tutaj spokojnie bawią. Bardzo mi na tym zależało, żeby apartament miał obok basen. Jest, basen jest naprawdę przecudowny, jest w słoneczku, woda jest cieplutka. Dzieci się tutaj bardzo fajnie bawią. Poczekajcie, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, bo tutaj są małe żółwiki. Widzicie? Tam jest jeden, a reszta chyba gdzieś poszła. A tu jest drugi. I teraz możemy sobie wrócić e, tędy do apartamentu. I możemy sobie tutaj wrócić do e, apartamentu, ale my sobie pójdziemy dalej. Mijamy nasze drzwi wejściowe i pójdziemy sobie teraz na dach. Jeszcze wyżej.
I zobaczcie, to jest dach naszego apartamentu. Można tu, słuchajcie, nieźle imprezować. Można się opalać, można wieczorem nocą oglądać gwiazdy. I słuchajcie, tak wygląda nasz apartament. Oczywiście basen widać z góry. Bardzo blisko mamy stąd do miasteczka, jakieś myślę dziesięć minut drogi, e, wiecie, do centrum miasteczka, gdzie jest ten przepiękny mostek. E, ten mostek to też jest dla nas wielki sentyment, ponieważ robimy tutaj zdjęcia na tym mostku. Słuchajcie, jesteśmy w Chorwacji szósty raz, e, i myślę, że <laughs> w tym roku też zrobimy na tym mostku zdjęcia. E, robimy te zdjęcia tak naprawdę od, od pierwszej naszej Chorwacji, czyli wiecie, za-, z każdym rokiem po prostu dzieci są coraz większe, coraz większe. E, a zaczęliśmy robić, jak Michał miał sześć lat, a Nina niecałe trzy. A teraz Michał ma jedenaście, a Nina zaraz będzie miała osiem. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Przepiękna miejscówka. E, z takich ciekawostek jeszcze, oczywiście Pag słynie z produkcji sera. E, tutaj jest lokalna, em, firma Gligora, która produkuje paski ser. E, bardzo dobry. Oczywiście Pag to nic innego jak, e, sól paska. E, tam w oddali mamy baseny solne, e, z solaną Pag. E, poczekajcie, może mi się uda wam tam naprzeciwko jakby tego domku, tam jest Solana Pag i tam rozpościerają się, y, baseny solne. Oczywiście polecam Wam też zwiedzenie, y, Muzeum Soli, które znajduje się w miasteczku. Y, cudowne doświadczenie dla nas, słuchajcie, jako absolutnych, y, fanów, y, wyspy Pag, to jest naprawdę coś wspaniałego. Dobrze, kochani, mm, na tą chwilę chyba by było wszystko. Pokazałam Wam chyba wszystko, co miałam Wam pokazać. Yy, oczywiście, aha, a słuchajcie, zapomniałam. Tutaj, jak jesteśmy, mm, a propos właśnie tego sera, jak jesteśmy, e, na przykład, e, tutaj sobie późnym wieczorem, e, na tym, e, balkonie, na tym tarasie, e, na dachu, to tutaj, e, w tych górach, mm, słychać owce, bo one żyją dziko, one chodzą sobie tutaj po, e, w tych górach i słychać po prostu beczenie tych owiec, więc, więc tak, absolutnie fenomenalnie.
Your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about.